Tym razem omówimy czasowniki kijken i zien. Choć często używa się ich na przemian, mają różne znaczenie. Sprawdźmy jakie. Kijken to znaczy patrzeć, oglądać. Czyli jak patrzymy, jak jest kijken, to znaczy, że patrzymy z uwagą. A zien to bardziej oznacza widzieć lub zobaczyć. Czyli widzimy coś bez specjalnego poświęcenia uwagi. Sprawdźmy, jak to wygląda w zdaniu. Mamy na przykład dwa takie zdania. Ik kijk naar een schilderij albo ik zie een schilderij. Ik kijk naar een schilderij to znaczy, że patrzę na obraz. Schilderij to obraz. Jak mówimy ik zie een schilderij, no to znaczy to po prostu, że widzę obraz. Po polsku patrzeć na, to po holendersku kijken naar. Jak widzicie, występuje tu przyimek naar. Mówimy na przykład ik kijk naar de bloemen, czyli patrzę na kwiaty. Albo na przykład tak, ik kijk naar jou, patrzę na ciebie. Mamy też T V kijken, T V kijken, czyli oglądać telewizję. Mamy też słowo telewizja, czyli televisie po holendersku, ale szczerze mówiąc, w języku mówionym częściej słyszymy T V. Albo mówi się na przykład uit het raam kijken, wyglądać przez okno. Dodam tu szybko jeszcze coś o uit, o przyimku uit. Uit to znaczy w tym przypadku z, czyli dosłownie mówimy patrzeć z okna. Nie wiem, czy tak mówi się po polsku, czy tak się mówi po polsku, ale no, po holendersku mówi się patrzeć z okna dosłownie, uit het raam kijken. Mamy też właśnie przez okno i to napiszę to door het raam, to znaczy door het raam kijken, ale tak, napiszę door jeszcze. I door to oznacza dosłownie przez, ale to jest naprawdę kiedy patrzymy przez okno, żeby coś tam sprawdzić, co tam jest w środku na przykład, a uit het raam kijken to tak normalnie wyglądać przez okno, co tam się dzieje na ulicy, no i takie rzeczy. I to też jeszcze ważne, kijken może również oznaczać sprawdzić. Na przykład, ik moet even kijken of we nog brood hebben. Muszę chwilkę sprawdzić, czy mamy jeszcze chleb. No i porozmawiajmy jeszcze oczywiście trochę o zien. Jak już mówiłam, zien to bardziej oznacza widzieć lub zobaczyć. Na przykład, ik zie hier niemand. Nikogo tutaj nie widzę. Ik zie dat je verdrietig bent. Widzę, że jesteś zasmucony. Albo we zien elkaar morgen. Widzimy się jutro. I na końcu tego filmiku mam jeszcze dla Was przysłowie. Mówi się też po holendersku eerst zien, dan geloven. Czyli nie uwierzę, dopóki nie zobaczę.